Postępowania. A czy w ogóle u nas komornik prowadził jakieś postępowanie wobec syndyka?
Nie, no to jest...
Bo tam żeśmy, żeśmy nie, nie, bo tam żeśmy raz zgłosili, z tego co wiem, komornikowi, tylko nie wiem, czy on wobec syndyka, czy do tej koncernu, bo żeśmy tam chyba grube pieniądze zapłacili za zero ściągnięcia.
To było, bo to, to był wcześniejszy wniosek jeszcze przed, przed przejęciem.
Przed, przed syndykiem, to nie o to mi chodzi, to było przed syndykiem.
To był... Oczywiście, że należności te są, są zgłaszane, my wysyłamy informacje, także, także co jakiś czas piszemy zażalenia na działania syndyka do Sądu Gospodarczego, gdzie, gdzie sędzia komisja śledcza jako sprawuje funkcję kontrolną, nadzorczą nad pracą syndyka.
Mhm.
No, efekty są różne, tak jak powiedziałem, no w tym roku udało nam się pozyskać na razie dwie raty, czyli tam te czterdzieści parę tysięcy. I syndyk jest bardziej skory do rozmów na temat pozostałych spraw. Ale to, to dotyczy tego okresu od rozpoczęcia działalności przez syndyka, nie wiem, czy to był listopad, czy październik, sierpień, jedenasty, jedenasty rok.
Nie ma tu kawy żadnej? Mówi to na filiżanki nie stawiają.
Od tego czasu.
Bo ludzie obecnie nie mają racji.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś interpelacje, zapytania do pana burmistrza?
Nie ma, bo będzie to trwało do drugiej.
Nie widzę. Zamykam ten punkt. Przystępujemy do punktu czwartego. Sprawozdanie z wykonania budżetu gminy Ińsko za dwa tysiące dwunasty rok. Podpunkt A. Przedstawienie sprawozdania z wykonania budżetu gminy Ińsko za dwa tysiące dwunasty rok wraz ze sprawozdaniami finansowymi za dwa tysiące dwunasty rok.
Robisz tą kawę siadła?
Proszę o przedstawienie sprawozdania przez pana burmistrza Andrzeja Racińskiego.
Sprawozdanie z wykonań budżetu gminy Ińsko za rok dwa tysiące dwunasty.
Proszę o spokój.
Budżet gminy Ińsko za rok dwa tysiące dwunasty uchwalono na podstawie uchwały Rady Miejskiej z dnia dziewiętnastego dziewiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku w wysokości po stronie dochodów w wysokości dziesięć milionów czterysta czterdzieści cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt pięć groszy.
Ja już te filiżanki nie mam, już mi nie stawiają.
W tym dochody bieżące to planowano na kwotę dziewięć milionów czterysta trzydzieści tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa złote i osiemdziesiąt groszy, natomiast dochody majątkowe na kwotę milion trzynaście tysięcy siedemset jedenaście złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Wydatki budżetu zaplanowano na kwotę dziesięć milionów sześćset pięćdziesiąt tysięcy pięćset dziewięć złotych i trzynaście, trzynaście groszy, w tym wydatki bieżące dziewięć milionów czterysta dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt sześć złotych i osiem groszy, wydatki majątkowe milion dwieście dwadzieścia jeden czterysta dwadzieścia trzy złote i pięć groszy.
Uchwalono, planowano deficyt budżetowy w wysokości dwieście sześć tysięcy sto dwadzieścia cztery złote. Przychody zaplanowano na, na kwotę czterysta trzydzieści dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt osiem groszy i one miały być pokryte z kredytów. Natomiast rozchody na kwotę dwieście dwadzieścia sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt i to dotyczyło spłaty pożyczki do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej związanej z, z wykonaniem w latach poprzednich kanalizacji w miejscowości Ścierniewo. W, w ciągu roku yy, budżetowego Rada Miejska przyjęła siedem uchwał zmieniających budżet, a także wydano dwanaście zarządzeń burmistrza Ińska dotyczących zmian w budżecie. Uwzględniając zmiany spowodowane, wprowadzone, wprowadzone tą, tymi uchwałami i, i zarządzeniami, ustalono plan po stronie dochodów na kwotę jedenaście milionów trzysta dwadzieścia siedem tysięcy dwieście trzydzieści pięć złotych czterdzieści osiem groszy, w tym dochody bieżące na kwotę dziesięć milionów sto osiemdziesiąt jeden tysięcy dwieście siedemdziesiąt trzy złote i siedemdziesiąt trzy grosze oraz dochody majątkowe na kwotę milion sto czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt pięć groszy. Plan po stronie wydatków przewidywał jedenaście milionów trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dwa grosze, w tym wydatki bieżące dziesięć milionów sto siedemdziesiąt trzy tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych dwadzieścia jeden groszy, wydatki majątkowe na kwotę milion dwieście dwadzieścia cztery tysiące trzysta trzydzieści pięć złotych trzydzieści jeden groszy. Deficyt ustalony został na kwotę minus, na siedemdziesiąt tysięcy, na kwotę siedemdziesiąt tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć złotych cztery grosze i miał być pokryty z kredytów. Dochody planowane, za, przychody zaplanowano na kwotę czterysta czterdzieści tysięcy dwustu pięćdziesiąt trzy złote siedemdziesiąt cztery grosze, w tym z kredytów i z pożyczek. Planowane rozchody to y, planowano na kwotę trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiem, zaplanowano na kwotę trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset czternaście złotych. Spłata, obejmowała to spłatę tej pożyczki, o której mówiłem z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, a także spłata dodatkowo pożyczki, która wcześniej zaciągnięta była na, na finansowanie, na finansowanie budowy kanalizacji w miejscowości Walisz, przepraszam, wodociągu z miejscowości Storkowo do miejscowości Waliszewo, a zmiana wiązała się z tym, że uzyskaliśmy to dofinansowanie ze środków, środków unijnych. I w związku z tym dokonaliśmy spłaty tego kredytu, który był wcześniej, pożyczki, która była zaciągnięta na sfinansowanie tego zadania. To były, to były plany zmienione uchwałami i zarządzeniami, natomiast realizacja przedstawia się następująco. Na kwotę, na planowaną kwotę jedenastu milionów trzystu dwudziestu siedem tysięcy dwieście trzydzieści pięć złotych siedemdziesiąt osiem groszy, wykonano dziewięć milionów czterysta trzydzieści sześć tysięcy sto złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, to stanowi osiemdziesiąt trzy procent i trzy dziesiąte wykonania planu. W tym dochody bieżące na kwotę dziesięć milionów sto osiemdziesiąt jeden wykonano w kwocie dziewięć milionów czterysta dziewięćdziesiąt, sto czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta jeden i pięćdziesiąt osiem groszy, to stanowi no niecałe dziewięćdziesiąt procent. Natomiast dochody majątkowe na kwotę milion czterysta czterdzieści pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt pięć groszy wykonano na kwotę dwieście osiemdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć, siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych jedenaście groszy. Wczoraj szczegółowo informowaliśmy, czy wyjaśniałem, w którym miejscu nie zostały wykonane dochody. Jeżeli chodzi o dochody majątkowe, to wiąże się tak niskie, bardzo niskie wykonanie wiąże się przede wszystkim z tym, że no, no nie, może nie tradycyjnie, ale już od kilku lat jest poważne, są poważne problemy ze zbyciem mienia komunalnego. Na zaplanowano czterysta tysięcy, wykonane zostało sto dwadzieścia tysięcy tylko. Ale głównym, głównym powodem jest to opóźnienie rozliczenia inwestycji budowy mieszkań. To jest, to jest siedemset, ponad siedemset tysięcy, które powinno być dokonane w grudniu, a, a zostało to zakończona ta inwestycja na koniec miesiąca marca. W związku z tym te siedemset tysięcy przesunę, no niestety nie zostało ujęte.
Którego jeszcze liczymy? Ja od razu mam.
Chociaż tak jak powiedziałem, zadanie praktycznie jest wykonane.
Chyba że młodego zmusisz, niech cię dopełni.
Dzisiaj możemy powiedzieć, że jest wykonane, ale to dofinansowanie otrzymały. Niestety w budżecie, w budżecie tego nie ma i to jest główny powód w budżecie ubiegłorocznym. Jest to główny powód tak niskiego wykonania, jeżeli chodzi o dochody majątkowe. Dochody bieżące
Miesiąc tak długości.
tutaj nastąpiły, praktycznie niewykonane są dochody, jeżeli chodzi o, o podatek, głównie tutaj podatek od nieruchomości dla osób prawnych.
Czy duży taki duży?
Polski koncern konkursowy jest sto sześćset pięćdziesiąt dwa tysiące nieściągniętych zaległości na, na koniec roku.
Napisałem mu S M S-a i jeszcze nie odezwał.
Podatek od czynności cywilnoprawnych sto sześćdziesiąt siedem tysięcy, a także od, od innych osób fizycznych podatek od nieruchomości około sto tysięcy, podatek rolny od osób fizycznych osiemdziesiąt tysięcy. To są, to są po prostu zaległości, które powodują nieściągniętych podatków, które powodują, że niewykonany został plan po stronie dochodów, dochodów bieżących. Wczoraj rozmawialiśmy dość szczegółowo na ten temat, jaki, jaki jest powód. No powód jest, jest taki, że po prostu Część czy firm działających na naszym terenie ma, czy także osób fizycznych ma poważne problemy finansowe i w związku z tym
To muszę taka była sesja, że nawet policję wzywali.
no niestety musi być prowadzona windykacja.
Sabina miała podobno taka, że do to zawsze
Mówiłem wczoraj, tych upomnień było wystawione pięćset sześćdziesiąt do osób fizycznych, dziewiętnaście do osób prawnych.
Tak, O, to, to też, też mieli te organizatorzy?
Jeżeli chodzi o, o zaległości podatkowe, także osiemdziesiąt pięć wezwań do, co do zaległości czynszowych było wystawionych.
Co? Też organizatorzy byli? Czy ona tam coś innego będzie takie pokłócili. Wyzywali wezwali policję.
Także, także sporządzono sto dziewięćdziesiąt tytułów wykonawczych do komornika na łączną kwotę czterdziestu ośmiu tysięcy, jeżeli chodzi, to, to są, to są może nieduże kwoty, ale to, to są po prostu świadczą o tych, o skali, o skali działania i o skali problemów, jakie, jakie mają, mamy my, ale, ale to wynika po prostu z problemów, jakie mają nasi mieszkańcy czy firmy działające na naszym terenie.
Poprowadzała ich chcieli lać. Straszny tekst.
Także prowadzone są, oczywiście są także umarzane ta postęp, te postępowania egzekucyjne, są podpisywane ugody. No, nasi mieszkańcy czy firmy przynajmniej w większości starają się te zaległości z opóźnieniem, ale realizować, więc tutaj to jest te zadłużenie, jak gdyby ono jest podobne w roku ubiegłym, za rok dwa tysiące dwunasty jest, jest niewiele wyższe niż było w roku dwa tysiące jedenastym.
Co? Piwę koło z napędem na cztery koła i zawieszenie terenowym. Chyba to i nie ma więcej pytań.
To świadczy to o tym, chociaż tych upomnień masę było wysłane, że po prostu yy, te należności w większości są płacone, a, a, ale jednakże z opóźnieniem i powoduje to wszystko,
Posiłkałem znowu jakiegoś mana, nazywa coś takiego gówna, bo on jeżeli Andrzej jest zadowoleni, że ma tak.
Jeżeli nie uzbieramy w tym roku, to ja rezygnuję i na przyszły rok chcę przełożyć wszystko.
yy, że te zadania nasze, nasze nie zostały w pełni zrealizowane.
Już nie, bo brać, żeby brać no,
Jeżeli chodzi o wydatki budżetowe na plan,
Po co nam auto, którym będziemy tylko po asfalcie jeździli?
nie potrzebny bo
Żeby mi się nie da z konkretową do kwoty, nie.
na plan jedenaście milionów trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt dwa grosze wykonano dziewięć milionów trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt cztery złote i trzydzieści
Dla siebie zyskałem przełożę na przyszły rok bez problemu, także
Zastój
groszy. No to, to jest w wysokości
na pewno.
chwilowy zastój.
osiemdziesiąt trzy procent i to wiąże się z tym takie to wykonanie, że ono, ono po prostu no nie może być wyższe niż wykonanie dochodów, ponieważ no, mielibyśmy przekroczenie budżetowe, a do tego nie możemy dopuścić.
Mało groszy, ale zaraz będę wysyłał kolejne listy, także może potwierdzę. Tak, tak myślę, żeby trzeba było ze dwa i pół tysiąca, żeby można to użytkować, nie? Bo tutaj stoi.
Po prostu problemy z pozyskiwaniem środków należnych nam z tytułu, z tytułu podatków, no, przekładają się także na ograniczenia wydatków, między innymi o tych wydatkach na teren sportu dzisiaj mówiliśmy, ale to dotyczy wszystkich działów i w związku z tym i wykonanie to było niższe. To głównym, głównymi działami po stronie wydatków w budżecie, to jak Państwo wiecie od dawna, to jest wychowanie i oświata tutaj na, na, Te dziewięć milionów trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy w oświacie było to trzy miliony siedemset czterdzieści tysięcy, to jest czterdzieści procent budżetu. Drugim działem jest pomoc społeczna, to jest dwa miliony trzysta trzydzieści siedem tysięcy, to jest dwadzieścia cztery procent. I trzecim to jest administracja jeszcze w szerokim tego stopniu znaczeniu, to, to są rady gminy, to jest urząd, to jest wszystko to, co wiąże się z, z administracją na terenie, na terenie gminy. Wykonane dochody budżetu stanowią kwotę dziewięć milionów czterysta trzydzieści sześć tysięcy sto złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy, a wykonane wydatki są w kwocie dziewięć milionów trzysta czterdzieści dziewięć pięćset sześćdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt groszy i w związku z tym one są niższe od dochodów i wypracowana tu została nadwyżka budżetowa w kwocie osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych dziewiętnaście groszy. I to świadczy po prostu o tym, że no, dyscyplina budżetowa jest utrzymywana, że nie ma wydatków, które by przekraczały możliwości, możliwości gminy. Oczywiście oczekiwania naszych mieszkańców, państwa radnych są większe, ale, ale tutaj wydatki nie mogą, nie mogą być wyższe niż, niż dochody i wszystkie te trudności, te problemy z realizacją między innymi państwa wniosków, no, wiążą się z tym, że niestety wydatki musimy dostosowywać do, do możliwości finansowych, jakie gmina posiada. Do tej pory praktycznie, no tak już podsumowując, do tej pory gmina nasza na inwestycje wydawała około miliona, milion dwieście z budżetu, to jest około dziesięć procent. Było to oczywiście tylko bez, było to możliwe tylko dzięki pozyskiwaniu środków zewnętrznych, bo tylko praktycznie takie inwestycje są realizowane w gminie, te, które są uzupełniane poprzez środki zewnętrzne, czy to środki unijne, czy środki, czy środki yy, krajowe. I w tym roku także założenia te były, no niestety, tak jak powiedziałem, z różnych przyczyn, o, o których nieraz tutaj rozmawialiśmy, o trzy miesiące opóźniło się oddanie tych mieszkań, to jest siedemset tysięcy i, i tutaj niestety tego wykonania na poziomie miliona złotych inwestycji statystycznie w roku ubiegłym niestety nie ma.
Jak o czym
Ale tak jak powiedziałem, to, to zadanie zostało wykonane na dzień dzisiejszy z opóźnieniem, no i tutaj, tutaj niestety mimo starań z naszej strony, mimo ponagleń, o tym mówiłem także na komisjach, ponagleń wykonawcy, naliczania kar umownych, spotkań i tak dalej, pism, Niestety nie udało się wcześniej tego, tego zadania, wykonania tego zadania wyegzekwować. Na dzień dzisiejszy, tak jak wcześniej informowałem, umowa na wykonanie świetlicy została rozwiązana, ponieważ wykonawca nie dokonał.
Tak, ale już myślę, przez dziesięć minut.
Myślę, że w roku przyszłym te zadania inwestycyjne zostaną znacznie przekroczone.
A co my jesteśmy? Gdzie?
To będzie jakby rekompensata za, za rok dwa tysiące dwunasty.
Dalej?
Nie w roku przyszłym, tylko w tym, który mamy, mamy obecnie, a w przyszłym, który będziemy mm, omawiać
Gdzie? To ja miałem wychodzić, a ty gdzie?
Ty, ale to ten.
przy okazji rozpatrzenia sprawy budżetu.
Umowę zerwali bez konsekwencji, bez w sądzie, bez y, zwrotu tych kamień umownych?
Także no, no, rok był naprawdę bardzo
Nie wiem.
To jest jak nieźle zapytać.
trudny, jest ten, który jest obecny także, ale ubiegły był bardzo trudny, ale y, dzięki, dzięki także tutaj dyscyplinie budżetowej, dzięki pani skarbnik, która czuwa nad, nad tymi wydatkami, y, udało nam się
Halo? Dzwonię później, dobra? No.
No.
Nie, jeszcze nie.
wstrzymać jak gdyby zwiększanie zadłużenia, zadłużenia czy, czy realizacji faktur, które mamy do zapłacenia.
Później wyjdę.
Na dzień dzisiejszy zadłużenie gminy wynosi kredytów mamy milion siedemset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt osiem złotych trzydzieści cztery grosze, natomiast całe zadłużenie to jest dwa miliony dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy złote osiemdziesiąt dwa grosze.
Gdzieś złapałem ten.
Przy osiągniętym dochodzie dziewięć milionów czterysta trzydzieści sześć tysięcy sto złotych to jest procent wskaźnik zadłużenia wynosi dwadzieścia trzy przecinek osiemdziesiąt osiem przy dopuszczalnym sześćdziesięciu procentach.
Internet. Wi-Fi.
Także gmina nie jest zadłużona wbrew temu, co się tam wypisuje. Natomiast y, oczywiście mamy bieżące problemy finansowe. Y, tak jak powiedziałem, sytuacja y, przedsiębiorców naszych czy podatników niestety przekłada się także na, na sytuację finansową gminy. I te, to niestety od tego, tego się, od tego się nie da uciec. Oczywiście poszu-, no, poszukujemy nowych źródeł dochodów, między innymi to, to są właśnie te plany zagospodarowania przestrzennego, to jest y, tutaj plan y, zmierzający do y, realizacji wniosku złożonego przez Szczecińskie Kopalnie Surowców Mineralnych, ale, ale tutaj oczywiście nie ma żadnego pośpiechu i, i działania nie mogą być zakończone, dopóki nie zostanie mm, załatwiona sprawa drogi. To zawsze mówiłem o tym, że to jest podstawowy warunek, to jest główne zagrożenie i tutaj myślę, że, że to, te dochody nie będą prędko. Natomiast ze Storkowa w tym roku deklaracje są takie, że kopalnia mm, będzie eksploatować, ponieważ my jednym także z, tutaj z czynników niewykonania planu yy, po stronie dochodów było to, że szczecińskie kopalnie no, nie prowadziły eksploatacji w kopalni na Storkowie. To czy tam niewielkie wydobycie tylko było.
Wiesz, jakie nie da.
To twoja wina.
Natomiast W eksploatacji
Moja wina.
Chyba się do opozycji przepiszesz.
praktycznie nie prowadzili, ograniczyli wydobycie do, do
Za ekonomii nie kopię.
No.
kopalni Kinawa.
Nie kopiemy, bo nie chcecie żwiru.
Niestety kopalnia ta jest poza terenem naszej gminy.
Do opozycji się przepisz.
Drogi macie.
Czemu nie składacie zamówień?
Także tak jak powiedziałem, rok był trudny. Na pewno chyba z tych sześciu, które, które tutaj
Ja sobie kupię tonę.
Zamówień nie mają.
Poskładajcie zamówienia, wam
Tonę sobie kupię.
prowadzi działania
nakopiemy.
Tonę.
Budujcie nowe domy.
jako burmistrz,
Proszę o spokój.
Na piaskownicę.
z moimi współpracownikami, to był rok
Drogi, drogi będziemy kopać.
Panie radny, proszę o spokój.
najtrudniejszy, ale tak jak powiedziałem, są symptomy, że to powinno się poprawić.
Symptomy.
Zadłużenie gminy się nie zwiększyło mimo, mimo tego trudnego, trudnego czasu. Inwestycje w zasadzie zostały utrzymane, mówię tu milion złotych. No, ten poślizg tych trzech miesięcy spowodował, że statystycznie oczywiście nie mamy tej inwestycji, ale praktycznie ona, ona była zrealizowana w roku ubiegłym.
Nie ma kryzysu. Są problemy. Finansowe.
Tam niewiele, niewielki procent był w tym roku wykonany.
Ale to nie jest kryzys.
My byliśmy przygotowani także do odbioru, do zapłaty za, za tą inwestycję. Otrzymalibyśmy dofinansowanie w roku ubiegłym. No niestety rok był trudny, także trudny dla, dla naszych przedsiębiorców, także tych, którzy działają na naszym terenie.
Nie ma kryzysu.
Niestety pan Klimek, który jest był wykonawcą tej inwestycji, no po prostu nie poradził sobie z tym, z tym problemem.
Nie wychodzą.
Dziękuję.
Yy, dziękuję za przedstawienie sprawozdania z wykonania budżetu za dwa tysiące dwunasty rok. Przechodzimy do podpunktu B. Przedstawienie informacji o stanie mienia komunalnego. Prosiłbym pana burmistrza
Ta informacja znajduje się w tabeli numer dwadzieścia.
tak, zabranie głosu.
Ta, ta, ta tabela, tabela została Państwu dostarczona.
Czemu tyle czasu, jak są sesje, to tyle razy wypracować merytoryczne na założenie.
Ta wcześniejsza niestety była tylko Pani
Czyli jaki?
No merytoryczne jakieś tam, coś, jakieś tam inspektory,
skarbnik informowała, sprawdza się zmiany w dniu wcześniejszej tabeli, za to oczywiście
No to yy, nie ma, tylko jest
jakieś
przepraszamy i proszę traktować jako właściwą tą tabelę,
skarbniczka albo i ten, i paluszek.
Czyli A i raz.
No.
którą Państwo otrzymaliście na komisjach. Nie wiem, czy Pan radny Liwak ma tą tabelę, czy nie.
Dostałeś tabelę?
Myślę, tak.
Dostałem, tak, dziękuję.
Tak. W związku z tym y, informacja wygląda tak, jak przy tej, tej tabeli dostarczonej, tabeli numer dwadzieścia. Y, w pierwszej części mamy przedstawione ilość nieruchomości, to jest, to jest, które są własnością gminy.
Numer dwadzieścia. Wiesz co? O, kłopoty.
To jest, takich nieruchomości jest trzysta siedemnaście na powierzchni milion jedenaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów.
Ja ciągle sklepie.
Z tego w bezpośrednim zarządzie gminy to jest sto dwadzieścia sześć nieruchomości.
Za krótkie ręce.
Tak.
W większości są to drogi, ale oczywiście posiadamy także działki rolne, działki budowlane
Ale się nie Ty tu masz jakiś wzrok z tego już? Sypał mi się w Jak?
Mam tylko jednego.
Tak mi się daje.
i pozostałe.
To ile on teraz?
To, to, że jest na przykład tych działek tylko piętnaście, to nie znaczy, że można piętnaście domów wybudować.
Muszę
Nie, to są po prostu duże działki niepodzielone i, i, i w większości, w większości tych spokojnie terenów pod budownictwo na razie na terenie naszej gminy nie zabrakło.
To jest pytanie przeczytam.
A poza tym, tak jak mówię, no, plany zagospodarowania przestrzennego są uchwalone dla terenów Miałki, Młynówka, tutaj z agronomówką, także terenów budowlanych jest, jest wiele.
Ale to tak.
Na razie po prostu Nic po prostu, nic się nie dzieje. Inwestorzy nie mają środków na realizację inwestycji, mimo że, że ponaglali nas, jak pamiętamy, jeżeli chodzi o, o wykonywanie prac przy planach zagospodarowania przestrzennego, ale to taka trochę może dygresja niepotrzebna. Drugi, aha, jeszcze oczywiście te działki, sto dwadzieścia sześć działek jest bezpośrednio w zarządzie gminy, sto sześćdziesiąt dwa, dwie działki to są działki w zasadzie yy, w użytkowaniu wieczystych mieszkańców, czyli, czyli jak gdyby tutaj poza, poza gestią gminy, bo, bo
Patrz na swój domek nie? Najpierw muszę sprawę zainwestować, a potem zobaczę. To chcesz kupić? A ile No to może zainwestować jeszcze, bo jeszcze sam w sądzie. Tak myślałem, że kurczę, chorzy się Ale świta mi taka myśl w głowie.
większość tych działek zostanie za niewielkie pieniądze przekształcona, systematycznie jest przekształcana na własność i tutaj też z tego za dużych wpływów nie będzie.
Ja sobie pomyślałem o tych żołnierzu tutaj. Będziesz pilnował,
I tych działek właśnie sto sześćdziesiąt dwa.